Witam serdecznie, tutaj kariera Borussia Dortmund, kolejne mecze. Tym razem 13 grudzień jest, gramy na wyjeździe z Leverkusen. Ciężki będzie na pewno mecz, ale musimy jakoś podołać temu wyzwaniu. Mały research składu. Będzie Hummel za Cahilla, Romelu Lukaku za Aubameyanga, potem Muniain za Mkhitarjana. Takie stałe zmiany. I Rudnevsa damy za Reusa. Dawno nie grał. Hoffman by weszedł za Bendera. Martinez jeszcze za Gündogana. Stawimy formację i walczymy. I niestety Leverkusen w 33 minucie uderza Bender. Prowadzi z Borussią. Niepilnowany zawodnik.
Piękne, czyste uderzenie nisko po ziemi do bramki.
Tutaj dobieg. Nie było spalonego, no i bez szans Wadefejer.
Idealnie przymierzył dolny róg bramki. Mamy remis w tym spotkaniu.
Mamy bramkę. Rudnev doprowadza do wyrównania. Fantastycznym strzałem. Jeszcze raz replay. Chyba Szykowski podaje.
Dzięki tej bramce powrócili do gry, bowiem mamy remis.
Przyjmuje Rudnev i strzela w okienko. I kolejny raz obrona została oszukana przez Leverkusen. I Kiesling uderza i strzela bramkę. No niefartownie. Rzut z autu. Jakieś dośrodkowanie. Tutaj obrońca się mija z piłką, no i ślizgiem praktycznie ładuje tą piłkę Kiesling. No jest niedobrze, bo za chwilę jest koniec meczu.
Ostatnie minuty meczu, jeszcze wszystko może 2-1.
I koniec meczu, przegrywamy tym razem z Leverkusen nieznacznie.
Sezon w pełni, a oni tracą punkty. Nie wygląda to dobrze.
No ale kiedyś musieliśmy przegrać w końcu.
Nie wygląda i właściwie będą teraz musieli gonić.
Całą rundę jesienną wygrywałem, także musiałem w końcu jeszcze pod koniec roku przegrać. Trzeba iść dalej. Gramy z Mainzu, ten mecz będę symulował. Ja chciałem dzisiaj skończyć ten rok, więc się postaram. Kurde, już też remis. No szkoda. Oferta prowadzenia kadry odrzucam. Chwalimy Wolfsburg.
Mecz z Pucharze Niemiec nie jest taki istotny, więc go symuluję też. Kurde, przegrywamy 2-1, no niedobrze. Dobra passa. Dalej, dalej. Bonucci będzie grał na pewno. Oferta transferowa dla Piszczka odrzucamy. Czemu musi być sprzedany Piszczek? Piszczek jest ważnym zawodnikiem, go nie sprzedam. Bonucci trzeba być sprzedany. Portugalia. Piszczek się wkurzył. Może się uda go jakoś zatrzymać. Subotic, trzymamy oferty. Wszyscy chcą więcej kasy, no. Co by tu zrobić? Teraz by trzeba było wyjść na transfery. Kogo tu sprzedać? Mkhitarjana. Ten zawodnik mi nie pasuje do gry. Piszczek, Lukaku, dobra, to reszta by musiała zostać. Jeszcze Bonucci, ja bardzo chciał. To proszę bardzo. Kogo by tu jeszcze sprzedać? Sobotę. Mi się już nie przyda.
Kogo by tu jeszcze tego możemy wypożyczyć? Bandowskiego. Tak samo Sarniak się ogrywa. Młody zawodnik. I to na razie tyle. Idziemy dalej z symulacją. Jest Hertha Berlin, akceptujemy ofertę. Hummel, sprawa garzy, no. Teraz gramy mecz z Hamburgerem. Znowu na wyjeździe. Mamy tyle samo punktów co Bayern Monachium po 20 meczach. Więc nie jest źle. Sobota został sprzedany. No i Piszczek to został sprzedany. Także jednak odeszedł. Więc nie ma Piszczka, nie ma Soboty. Zostawimy sobie skład taki, jaki jest. Muniain wejdzie jeszcze za Mkhitarjana i Fiero dawno nie gra, to wejdzie za Royce'a Fiero jeszcze. A Fero w Durn. Oni na razie no wszyscy na rezerwie. Kolejny sprawdzian. Tym razem już w nowym roku.
Bramki.
Co za pech, Jansen tutaj
I obrońca.
uderza na bramkę, jeszcze piłka się odbija od obrońcy i trafia do bramki.
Coraz częściej to się staje w nowoczesnym futbolu.
No to jest naprawdę Bóg tej gry.
Niezwykle precyzyjne uderzenie. Opłacało się.
Szybko tracimy prowadzenie w tym meczu.
Pierwszy gol został.
A sytuacja Lukaku, który tutaj fantastycznie wyszedł na prowadzenie, no uderzył prosto bramkarza niestety. Kolejna okazja, tym razem Hummels uderza za wysoko.
Albo obrońca, tam było duże zamieszanie.
Pociągnął go za koszulkę.
I mamy już wyrównanie w końcu już. 11. bramkę w sezonie strzela Ike Muniain.
Gol trafił nie na podanie.
Tutaj wyprzedził obrońcę, uderzył, bramkarz był bez szans.
Widać doskonały przegląd pola.
Kolejna akcja, rzut rożny.
Minimalnie wyżej pewnie by trafił czysto.
Uderzył Cahill, no ale obok słupka, a Lukaku nie doskoczył.
Bramki następnym razem muszą być dokładniejsi.
Kolejna akcja, Lukaku uderza, kurz obok słupka.
Strzelić powinien szukać miejsca na oddanie strzału lepszą nogą. W tym spotkaniu dzięki świetnej grze bramkarza.
Ależ akcja, Muniain sam na sam z bramkarzem, a Adler tu końcówkami palców wybija to. No z niedowiary, znowuż ta akcja, tym razem Muniain do i Lukaku, a tutaj znowu Adler wybiega i kurde, i rzut rożny.
Tego będzie rzut rożny.
Tym razem mamy remis, no ale Borussia miała tutaj jednak wiele szans.
Tak, to był ciężki mecz. Żadna ze stron nie miała zdecydowanej przewagi.
Szkoda, że się nie udało strzelić, no ta bramka pechowa
Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę. Żegnają się Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
na początku meczu. No szkoda, bo ten mecz był do wygrania, no ale co zrobić? Trzeba grać dalej. Nie będę się załamywać. Następny mecz z Freiburgiem, ale na razie zobaczymy transfery, bo to koniec stycznia. Raporty skauta. Seferowicz, kogo by tu kupić? Deulofeu. By się może i przydał Deulofeu. Deulofeu na pewno. Costa jest, ale napastników nie potrzebuję na razie. To na razie złożę ofertę na Deulofeu. Ile by to kosztował? 7 milionów euro postawimy na razie. Zobaczymy, czy się Barcelona na to zgodzi. Dobra. I będę kończył ten odcinek. Do widzenia w następnym odcinku, czy kupię Deulofeu, czy kogokolwiek. Możecie wpisać jeszcze opcję, jakich zawodników mogę kupić. Postaram się też rozejrzeć, kogo Borussia chce kupić w tym sezonie. Może się postaram też ich kupić. Ewentualnie kogoś sprzedać. Tak, żeby być na bieżąco ze składem BVB. Także czekajcie na następny odcinek. Na razie, cześć.